Nagrywam.
Czasowo chyba musi iść, kurwa.
Poszło!
Dobra, to co?
No co, hej, cześć.
Cześć, nazywam się Jacek P P, też D J.
El. Eryk.
Chcielibyśmy Was zaprosić na urodziny Szwejka, które odbędą się siedemnastego maja.
Jeden i dwa. szesnastego maja.
Piątek, sobota.
Godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści startujemy.
dwudziesta pierwsza trzydzieści startujemy i o piątej rano najszybciej skończymy. Czemu on stoi?
Bo nie jedzie.
Bo nie jedzie.
Bo nie, da, nie dostał tego żyć.
Wrzuciłeś dwa złote?
Nie, nie mam drobnych. Pożycz.
Słuchajcie, w pierwszy dzień będzie Ginger, nasza wspaniała wokalistka, zaśpiewa na żywo między, między innymi Toka Miracle, Delirium Silence, jeszcze parę fajnych jednych hitów, które uwielbiacie. Poza tym będę ja, jako rezydent klubu oraz D J Badflame, którego już teraz pozdrawiam. Szykuje się. Będzie noc duża, noc niespodzianek, również w barze.
Sobota. Drugi dzień.
Sobota, D J Eryk.
Martinez i Roberto Bedros e, się pojawią, więc trzy gwiazdy, trzy słynne gwiazdy klubowe się pojawią w drugi dzień świąt.
Coś ciągniecie?
<laughs> Urodziny. Tak. Kupa. <laughs>
<laughs> No i, no i, no i będziemy kręcić też teledysk do muzyki, do piosenki Roberto Bedrosa.
Pojawi się tort urodzinowy.
Tak, będą hostessy.
Pojawi się welcome drinki.
Mm, piękne hostessy będą.
Promocje w barze, mega promocje w barze. Niesamowita muzyka, zabawa.
Przede wszystkim będzie dobra muzyka, jak zawsze w tym klubie. Żadnej kiszki, żadnych harmoszek, Rumunii i tym podobnych.
<laughs>
<laughs> No to co?
No to co, jedziemy.
To my jedziemy, nie?
My jedziemy, odpalamy wrotki, spotykamy się, spotykamy się szesnastego i siedemnastego.
Powiedz do niego, gio koniku, koniku, ja, ja koniku, ja, jedziemy. Co ty mnie kurwa?